Dzień dobry. Opowiemy sobie dzisiaj o temacie dosyć kontrowersyjnym w polskim świecie samochodowym, czyli o szpachlowaniu. I pokażę tutaj mniej więcej, jak to zrobić, żeby to było trwałe, żeby to się trzymało i przede wszystkim, żeby to było równiutkie, żeby to dawało równe, niezafalowane nigdzie odbicie. No i tak jak wspomniałem, żeby to było trwałe. Przy czym też zaznaczam, że to, co ja tutaj pokażę teraz, to jest jakby moja wizja szpachlowania, mój sposób, bo też pamiętajmy o tym, że no nie bez powodu o tym się mówi, że to jest rzeźba, czyli to jest rękodzieło, każdy ma inny sposób. Może to, co tutaj zobaczysz, jakiś ruch cię zainspiruje, może nie. No nie wiem, pokażemy to, o co chodzi. Dobrze, pokazujemy. Naszymi pacjentami dzisiaj są drzwi jedne i drugie. W różnym stopniu zaawansowania. Tutaj w obróbce te są prawie że gotowe, te są jeszcze nie gotowe, tak troszeczkę specjalnie pod film zostawiliśmy. I tutaj wytłumaczę pokrótce, o co chodzi. To może sobie albo nie wiem, albo na przebitkach pokażemy, albo możesz teraz pokazać.
To pokażę teraz.
Mamy tutaj jakby dwie sekcje, które nas interesują, bo tutaj będzie szła listwa, tutaj też będzie taka szła listwa, więc tego nie będzie aż tak widać. Skupiamy się na tym pasie i na tym. Ten był troszeczkę bardziej pofalowany, ten mniej. I teraz, żeby to wyłapać, ja używam trzech szpachli. Nie, ale to było głupie.
Trzech szpachli.
<clears throat> Trzech szpachli. Pierwsza szpachla jest szpachlą konstrukcyjną. Jest to szpachla z włóknem szklanym w moim przypadku. No, konstrukcyjna szpachla ma to do siebie, że ona przez to, że ma w sobie to włókno szklane, czy tam jakiekolwiek inne włókno, ma zmniejszoną tendencję do siadania i można dawać jej większe warstwy finalnie. Tak więc na pierwsze ruchy, na te wszystkie największe zafalowanie dajemy szpachlę strukturalną, następnie szpachlę uniwersalną, to jest taka już bez włókna, taka powiedzmy troszeczkę treściwsza i na sam koniec, tak jak tutaj widać na przykład, od kantu do kantu. Cała powierzchnia jest zaszpachlowana szpachlą finiszową. Jest to szpachla akurat tutaj też w tym przypadku taka powiedzmy półpłynna. Ona daje bardzo fajne wyłapanie powierzchni. I dlaczego jest to od kantu do kantu? No bo cały element nas interesuje. To nie ma być na przykład, jeżeli tutaj mamy dołek i tutaj mamy dołek, że szpachlujemy tylko te dwa dołki, tylko jeżeli tutaj blacha się skurczyła, rozciągnęła, przepraszam, i weszła do środka, to nie jest tylko w obrębie samego dołka. To uszkodzenie sięga szerzej. Więc tą szpachlą zrobimy sobie naprawimy całe zafalowanie do idealnie równej powierzchni. Tylko że zamiast mieć tyle szpachli, będziemy mieć jej tyle, tylko że tutaj ta powierzchnia będzie taką minimalną, cieniuteńką warstewką. No i teraz jak to obrabiać? Elementy mamy już pokryte pudrem kontrolnym, tak żeby widzieć, o co chodzi. I ja to obrabiam na dwojaki sposób. Pierwsze co, szlifierka oscylacyjna, w tym wypadku elektryczna. <coughs> Bardzo polecam takie rozwiązanie. I do tego odkurzacz. I szlifujemy to z grubsza.
Retro.
Oho, odkurzacz się odczepił.
Nic nie szkodzi. Powierzchnię mamy wstępnie wyszlifowaną. Dosłownie, wystarczy liźnięcie, żeby pościągać te wszystkie schodki, które narobiliśmy, nakładając szpachlę. No i teraz wypadałoby to jakoś odpylić, no bo mimo odkurzacza zawsze tego pyłu się troszeczkę zbiera. Polecam wziąć sobie jakąś włókninkę ścierną, bardzo delikatną, to jest odpowiednik jakiegoś 1500 albo coś takiego. I przez szlifierkę na niższym biegu Skoro obróbka wstępna została zakończona, teraz przyszedł czas na szlifowanie ręczne. I to jest właśnie to szlifowanie, które nadaje temu elementowi ten najfajniejszy wygląd. Do tego polecam nabyć sobie dosyć długą kostkę i po prostu jechać uczciwie cały element. Pamiętaj o tym, żeby ręka nie szlifowała cały czas w jednym miejscu i broń Boże po prostej. Masz taką powierzchnię szlifowania. Wykorzystuj to. Rób takie ruchy, rób takie ruchy. I co też bardzo ważne, wychodź poza element, żeby tutaj nie było czegoś takiego czegoś.
Rantu takiego chamskiego.
Nie, nie, wiesz co, chodzi mi o to, żeby nie było tak, że będziesz szlifował sobie tak i tutaj zostanie ci szpachla i tutaj będziesz miał taką bułę. Bo potem jak ten samochód poskładasz, to będzie to wyglądało tak. Dlatego też tak jak na przykład...
Szlifujemy za koniec rantu.
Tak jest.
Ważna rzecz.
Nie bój się, wychodź poza ten element. I też tak jak na przykład w przypadku tego samochodu, jak każdy element jest robiony z osobna na stojaku, jak już będzie to wszystko zrobione, całe auto zostanie złożone, spasowane i jeszcze raz kostką przeszlifowane, szczególnie na łączeniach elementów, żeby każdy do siebie pasował. Teraz będę cicho. Teraz będę szlifował. Założę papier, który papieruje. <clears throat> Element, jak widać, mamy oszlifowany już na dwa sposoby. I co robimy z nim dalej? No musimy dokonać inspekcji powierzchni, czy nam to <clears throat> odpowiada, czy nie. I użyliśmy wcześniej pudru kontrolnego, tak więc już na pierwszy rzut oka widać, że jest parę punktów, które były niżej, które nie zostały jakby wcześniej dobrze pokryte szpachlą wystarczająco. Bo też pamiętaj o tym, że jakby nie możesz szpachlować na raz, bo tej szpachli będzie po prostu za dużo. No i każdy produkt lakierniczy ma to do siebie, że odparowując swoje rozpuszczalniki, zmniejsza swoją objętość. Więc jeżeli nawalisz tej szpachli naprawdę dużo, to wtedy ona zacznie, to się nazywa w żargonie lakierniczym siadać, czyli zmniejszać swoją objętość, będzie potem widać te wszystkie dołki. Cienkie warstwy. To naprawdę, to jest klucz do sukcesu. I teraz tak. Mamy dwa typy inspekcji powierzchni. Pierwszy to jest wizualna, czyli tak jak tutaj w tym sytuacji widzę, gdzie zostały te ciemniejsze plamy. Wiem, że tutaj są już rzeczy, które wymagają jeszcze poprawy. Drugim sposobem jest inspekcja przez dotyk, czyli po prostu sprawdzamy powierzchnię łapą, co bardzo ważne.
Sprawdzamy pełną powierzchnią dłoni. Nie palcami, tylko całą dłonią. Przesuwamy prostymi ruchami, wtedy masz pewność, że wyczujesz wszystkie, wszystkie niedoskonałości. I podczas tej inspekcji jesteś w stanie ocenić, którą szpachlą będziesz nadbudowywał te dołki. No bo jeżeli jest to dołeczek taki typu ten praktycznie niewyczuwalny, ten praktycznie niewyczuwalny, ale tutaj już troszeczkę wyczuwalny jest. Tak więc tutaj użyjemy innej szpachli niż w tych miejscach. To będzie zrobione szpachlą finiszową, a to będzie zrobione szpachlą uniwersalną. Cały proces tego szpachlowania, który nas czeka, zaczynamy od tej szpachli uniwersalnej na większe dołki. I no, jakby też mogę dużo i długo opowiadać na temat tego, jak to szpachlować, ale to nie ma sensu, bo to i tak trzeba sobie wyrobić te ruchy. To trzeba przeżyć, trzeba wannę kitu przełożyć, rozsmarować.
Ja to potwierdzam, bo ja się właśnie męczę też z kitem, dosłownie, męczę się.
To trzeba po prostu rozsmarować, trzeba sobie wyrobić te ruchy, kiedy naciskać mocniej, kiedy słabiej i tyle. No tak na początek mogę podpowiedzieć tylko tyle, że jeżeli masz dołek, to nie szpachluj go tak, tylko szpachluj go tak, tak, na wszystkie strony, tak żeby było dobrze wciśnięte.
Tutaj sobie przejdę.
I to tyle. No tak jak tutaj mamy na przykład przetłoczenie, <clears throat> można sobie to okleić taśmą, ale można też na przykład tego nie szpachlować zwyczajnie w świecie. Łatwo jest powiedzieć to, że szpachluj tak, żebyś nie miał potem dużo roboty. Ale to po prostu trzeba sobie te ruchy wyrobić. I to jest cała tajemnica. Chcesz się nauczyć szpachlować? Szpachluj. <laughs> Możemy powiedzieć też parę słów o mieszaniu szpachli, bo to w sumie też jest ciekawa sprawa. Tutaj dla przykładu możemy pokazać, co robić, czego nie robić. Przede wszystkim nie róbmy czegoś takiego.
Bo no, robiąc takie ruchy, my ją napowietrzamy. No, znanym tematem jest to, że szpachla... O, widzisz? Zobacz, zobacz od razu, co się dzieje, widzisz?
Bąbelki.
Bąbelki. Szpachlę trzeba rozmasowywać, bo przy okazji tego, że ona się wtedy dobrze miesza, wyciskasz z niej powietrze i zobacz teraz, co się dzieje, widzisz?
Nie ma bąbelków.
Im więcej tych ruchów, po tym jak została napowietrzona, tym tych bąbelków jest mniej.
Tada.
I to jest ta szpachla już finiszowa. Ten model akurat jest taki w sumie pomiędzy taką już nowoczesną, powiedzmy finiszową szpachlą, a szpachlą uniwersalną. Tak więc nakładamy, tak jak widzisz, cieniuteńką warstwę. Bo tylko tyle nam potrzeba. <clears throat> A skąd wiadomo, że tyle nam potrzeba? No, tu też nie ma jakby uniwersalnego sposobu, to po prostu trzeba wyczuć. Podczas tego, jak się jeździło ręką po elemencie, czujesz, jakiej głębokości jest dołek, to i od razu wiesz,
Ale to też sama ta szpachelka to w sumie też łapie tak jakby.
nie, to jest miękkie, to jest elastyczne.
Moim zdaniem.
Jeżeli to dociskasz, to ona, no to robi ci się buła.
No tak, ale jak tak nie dociskasz mocno, no to ona wtedy to wypełnia.
Nie, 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 nie.
A, no dobra, to źle mówię. To nie słuchajcie tego. <coughs>
I teraz też na przykład ciekawostka, tutaj niby, dlaczego ta inspekcja ręką też jest ważna, bo tutaj pokazuje nam ten ciemniejszy odcień, że to wymaga jeszcze szpachlowania, ale pod ręką nic nie czuć. Tak więc tutaj zostało już na tyle minimalny dołek, że mamy idealnie równą powierzchnię. Jest coś tam, jakiś minimalny defekt, ale jest on na tyle mały, że jest on niewyczuwalny. Więc jeżeli czegoś nie wyczuwasz, nie będzie tego widać. A potem może jeszcze opowiemy o tym promienniku, po co i tak dalej.
No to zaraz skończysz teraz tutaj szpachlowanie, podejdziemy pod promiennik i będziesz opowiadał.
Element wyszpachlowany i co? Czekamy, aż wyschnie. No i możemy sobie po prostu poczekać, albo możemy mu trochę pomóc. Promiennikiem podczerwieni. Jest to narzędzie, które jest naprawdę niezastąpione przy szpachlowaniu, ponieważ to światło, które daje i ta temperatura jest na tyle super, że te promienie przenikają przez całą grubość elementu.
Więc nie nagrzewają tylko elementu z wierzchu, nie robi się taka skorupa na tej szpachli, tylko całość jest grzana w tym samym stopniu. I tutaj mamy pewność, że wszystko dobrze odparuje, że wszystko ładnie siądzie i że będzie to dobrze utwardzone. Do czego jeszcze warto tego promiennika używać? Nie wspomniałem o tym, ale jest to element dosyć istotny tego procesu, że szpachla jest materiałem poliestrowym. A poliestry mają to do siebie, że chłoną wilgoć. I to nie chodzi tylko o to, że tak jakbym przetarł teraz wilgotną ściereczką element, to ta wilgoć zostanie wchłonięta, ale on wchłonie wilgoć nawet z powietrza. A używając promiennika, my go też dodatkowo suszymy z tej wilgoci. No to tak więc, tak jak widziałeś na poprzednich ujęciach, element został wyszpachlowany. To absolutnie nie jest jeszcze koniec roboty, bo musimy to jeszcze dalej podocinać, ale całość wygląda dokładnie tak samo. Przecieramy to pudrem, szlifujemy, patrzymy, czy jeszcze gdzieś nie trzeba dołożyć i tyle. I tak aż do skutku. Nie, teraz nie będę opowiadał. Później opowiem o tym, jak zgrać linię, jak zrobić takie przetłoczenia. Na razie dzisiaj gadamy tylko i wyłącznie o tym, jak zrobić równą jak stół powierzchnię. Taką samą rzecz zrobiliśmy na masce. Nie róbmy przebitek maski, bo jest <laughs> aktualnie zastawiona gratami, bo tutaj mamy troszeczkę kiepsko z miejscem. To niech sobie schnie w spokoju, ale możemy na przykład pokazać tutaj taki element już prawie gotowy. Przy czym też należy zaznaczyć, że te drzwi były w dużo gorszym stanie niż tamte. Tak jak tamte na pierwszy rzut oka wyglądały na proste, tak te widać było, że one są trochę pofalowane, trochę coś. I to jest ilość szpachli, którą może tutaj zróbmy przebitek, tutaj odkurzę ładnie, bo tutaj ładnie widać warstwy. To jest oryginalny kolor podkładu. To jest szpachla finiszowa. To jest szpachla uniwersalna. I nie widzimy tutaj szpachli konstrukcyjnej, bo... Nie, widzimy szpachlę konstrukcyjną. To jest szpachla konstrukcyjna. To jest kolor szpachli konstrukcyjnej. Widać tutaj te wszystkie warstwy, przez jakie to przechodziło. I przez to, że ten element był cały pofalowany, właśnie też był wyszpachlowany. Tutaj w tym wypadku akurat też, tak jak widać po tym miejscu w szczególności, też była dodatkowa warstwa szpachli uniwersalnej, która została praktycznie cała zjechana. Została tak naprawdę tutaj, tutaj, no i delikatnie tutaj, ale potem jeszcze pokrywając to tą szpachlą finiszową, przy czym pamiętaj cały czas, to wiesz, wygląda strasznie, bo cały element jest w szpachli od kantu do kantu. Tylko że ważne jest to, żeby tej szpachli była cienka warstwa, bo te delikatne falki, o których mowa, to nie są głębokie rzeczy. Tu chodzi o to, żeby element miał mgiełeczkę szpachli na sobie i żeby było to równo wyszlifowane. Jeżeli zrobisz to w ten sposób, gwarantuję Ci, że powierzchnia będzie dobra. Ale też po co aż tak się spuszczać, może zapytasz.
Po co aż tak się spuszczać?
No po co? Bo teoretycznie, tak jak tutaj było uszkodzenie, tu było uszkodzenie, można byłoby zrobić tylko te dwa miejsca i też by było ok. Ok, to byłoby dobre, te drzwi też by wyszły nieźle, tylko że kojarzysz może coś takiego, a może nie kojarzysz, to Ci zwrócę na to uwagę, że są czasem takie samochody, gdzie to jest zwykłe auto, typu, nie wiem, jakaś Octavia czy coś takiego, ale bez żadnych tuningów, bez niczego. I patrzysz na ten samochód i on jest jakiś dobry.
Mhm.
Wiesz, że coś tam, nie wiesz co, ale coś jest w nim takiego, że przykuwa uwagę. I to jest właśnie między innymi to. To jest spasowanie elementów i to jest to, że one są równiutkie. I to robi takie wrażenie. To jest taki cichy bohater drugiego planu. Kosztuje to sporo pracy, ale warto to zrobić. No i na dzisiaj w tym temacie to wszystko, co miałem do powiedzenia. Nie subskrybuj absolutnie tego kanału, nic nie lub, po prostu oglądaj sobie i rób sobie z tym, co chcesz. Dzięki, cześć.